Cześć, my wczoraj wyjechaliśmy. Dzisiaj stoimy na parkingu pod Biedronką. Asia z Olusiem poszli do sklepu, a my z Olusiem zaraz dołączamy. Tak sobie tu stanęliśmy na rogu parkingu i spaliśmy. Jolo, co tam bierzesz?
Deserek? Co chcesz? Ten?
Oluś chce nagrywać tutaj. Co tam, Jolek, kupujesz?
La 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 la.
Co tam?
Co ty kupiłaś?
Takie może weźmiemy, co?
O takie.
Pomidorki, Jolek, bierzesz?
Mama. To też.
Nie, do przedszkola można.
Ja mam tak.
My teraz sobie zrobiliśmy zakupy i idziemy spakować sobie do przyczepy. Zakupy na praktycznie na cały wyjazd. I teraz idziemy spakować sobie do przyczepy. Co tam, Julek, sobie kupiłeś? Jak tam, Asia, możemy jechać?
Tak.
Oluś, jedziemy już? Dalej na wycieczkę. Tak? Samolot leci? Co ty tutaj robisz? Oluś,
Ułożyłem! Ułożyłem!
Sam tak ułożyłeś?
Hej, Ciucio. Nie siedzimy na stole.
Co tam, Milo, ułożyłeś? Z puzli.
Nie, ty mnie nie glas, ja cię.
Tak?
Teraz będziemy jeść obiadek, tak?
Masz.
Oluś obiadek jem, niam niam. Niam niam.
Nie róbcie im już śpiew, bo ja robię karetki. Olusia, mamy karetki.
Oluś.
Oluś.
Misio.
Będziemy się zabawić.
No siadaj. A, uwaga. Masz.
Cześć, my dzisiaj już będziemy startować. Stanęliśmy sobie tutaj na takim parkingu w takiej małej miejscowości. I zaraz tam się zbieramy i będziemy pomału odjeżdżać. Ola tutaj już za kierownicą siedzi. Tati! Trochę było głośno, bo tutaj niedaleko są tory, ale w miarę się wyspaliśmy.
Idę mam autobusu.
Nie.
Czemu?
Tutaj dla samochodu.
To jest wolne.
Tak. Okej,
Hello.
hello. Okej.
Alexander Adrian.
Jest.
Auto document, driving license.
Okej. Teraz jesteśmy w Rumunii.
Rumunię?
No to jest Rumunia.
Ty jesteś Rumunia, tato.
I państwo Rumunii.
A gdzie ona jest? Takie?
No tutaj to jedziemy, to jest państwo Rumunia.
Tu?
I co, Jula, będziesz kopał? Co?
Ja mam piachu.
Idziemy coś zjeść? Hej, my teraz sobie stanęliśmy przyczepą tutaj na parkingu w Rumunii i wysiedliśmy i poszedłem z chłopakami do takiego baru. A tutaj taki pan Rumun wyleciał z takim naleśnikiem i chciał chłopaków częstować. I poszedłem się spytać do baru o wodę, żeby sobie wlać do przyczepy. I pan z takiej budki z fast foodami dał nam butelkę wody za darmo i nie chciał pieniędzy. I fajnie tutaj ludzie, nie Julek?
Tydła!
Co ty, Jula, robisz?
Chcesz zdjąć? Nie mamy już do małych widelców, zapomnieliśmy wziąć w domku.
Czemu?
A gdzie karetkami jedziecie, Julek?
Ja jadę do lekarza, do szpitala.
A to kogo zawozisz?
Tak. Chorego pacjenta.
A to z wypadku pacjent, czy zachorował?
Z wypadku.
A Oluś gdzie jedzie? Też do szpitala? Do szpitala, tak.
Ja mam zielone.
Ale tak?
Oluś kiwa, że też do szpitala jedzie.
Ja.
Dzisiaj mamy kawkę z widokiem na owieczki tutaj na górach się pasą.
To też drugie, a to jest trzecie. Trzecie?
Tam daleko są owieczki.
Fajne, Julcio. Owieczki.
Ale wyszło za drzewo.
Za drzewo weszły. Mhm. A Oluś co tam robi? Oluś nie chce chyba tego.
Teraz z Julciem rzucamy sobie samolotem, tak, Julek? Wow! No gdzie ten samolot? Idziemy by samolot? No rzuć go. Wow! Teraz ja rzucam. No chodźcie, rzucamy. Tam do tego pana, co nam wodę dał. O, ciężarówka jedzie, nie? Dwie? Dwie ciężarówki przyjechały, tak?
Chodź.
Gdzie ty? Jolo, gdzie jesteś? O, mamy cię! Ale rzucaj samolot. Ale rzucaj samolot.
Jeszcze? Jolo, co ty tam robisz? Kręcisz kółkiem?
Aha. Czekamy na Olka. Oluś! Gdzie uciekasz? Co tu masz? Co tu masz? Bańkę taką? Chodź, idziemy do Jula. Chodź. Słucham? Drzewo.